Dzień dobry wszystkim! Wspaniale jest zaczynać dzień modlitwą, prawda? Kiedy rozpoczynamy nasz dzień modlitwą, wzmacniamy naszą wiarę i zbliżamy się do obecności Boga. To właśnie w tym momencie wspólnoty znajdujemy pokój i siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, które nas czekają. Chciałbym prosić, abyście napisali swoje imiona w komentarzach i złożyli swoje prośby modlitewne. Zjednoczmy się w wierze, modląc się za siebie nawzajem i ufajmy, że Bóg spełni nasze potrzeby zgodnie ze swoją doskonałą wolą. Podzielcie się tą modlitwą z innymi, aby i oni mogli być błogosławieni i dotknięci miłością Boga. Razem możemy szerzyć tę wiadomość o nadziei i wierze, docierając do więcej serc mocą modlitwy. Niech Bóg was wszystkich błogosławi. Moja droga córko, dziś przychodzę do Ciebie z słowami miłości i pocieszenia. Czuję ból w Twoim sercu i wątpliwości, które czasami zajmują Twoje myśli. Ale wiedz, że zawsze jestem przy Tobie, gotowy, by Cię prowadzić na każdym kroku Twojej drogi. Ufaj mi, bo moja miłość do Ciebie jest nieskończona. Znam każdy szczegół Twojego życia, każdą myśl i każde pragnienie Twojego serca. Nic nie umknie moim oczom. I nawet w momentach, gdy czujesz się samotna, ja jestem tutaj. Moja wola dla Twojego życia jest doskonała i dobra. Nawet gdy nie rozumiesz moich dróg, wiedz, że wszystko jest pod moją kontrolą. Kształtuję Cię i przygotowuję do wielkich rzeczy, ponieważ mam specjalny cel dla Ciebie. Uwierz, córko, że jestem Twoim schronieniem i twierdzą. W momentach słabości przyjdź do mnie i znajdź odpoczynek. Nie ma problemu ani troski, która byłaby zbyt wielka dla mnie. Jestem Bogiem niemożliwego i dokonuję cudów w Twoim życiu. Kiedy wiatry przeciwności będą dmuchać, pamiętaj, że jestem kapitanem Twojej łodzi. Uciszę burzę i zaprowadzę Cię do bezpiecznego portu. Trzymaj się wiary, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Mam kontrolę i nigdy Cię nie opuszczę. Bądź odważna, ponieważ jestem z Tobą. Stawiaj czoła wyzwaniom z ufnością, wiedząc, że nigdy nie będziesz sama. Będę kroczyć u Twego boku, prowadząc każdy krok, oświetlając Twoją drogę moją boską światłością. Córko, Twoje serce jest dla mnie cenne. Znam je głęboko i wiem o Twoich pragnieniach i marzeniach. Ufaj, że pracuję na Twoją korzyść, nawet gdy tego nie widzisz. Moje obietnice są prawdziwe i spełnią się w odpowiednim czasie. Pozwól, aby moja miłość napełniła Twoje serce pokojem. Nie pozwól, aby troski tego świata ukradły Ci radość. Jestem źródłem Twojej siły i codziennie odnawiam Twoje siły. Zwracaj się do mnie w każdej sytuacji, a ja dam Ci odpoczynek. Moje słowo jest bezpiecznym przewodnikiem dla Twojego życia. Studiuj je i medytuj nad nim dniem i nocą.
Ono da Ci mądrość i zrozumienie, aby podejmować właściwe decyzje. Ufaj mi z całego swojego serca i nie polegaj na swoim własnym rozumieniu. Jestem drogą, prawdą i życiem. Krocz w mojej prawdzie, a znajdziesz życie w obfitości. Mam dla Ciebie plany pomyślności, a nie katastrofy. Plany, by dać Ci nadzieję i przyszłość. Kiedy poczujesz strach, pamiętaj, że jestem większy niż jakikolwiek strach. Jestem Twoją tarczą i obrońcą. Nic nie może Cię oddzielić od mojej miłości. Ani wysokość, ani głębokość, ani żadna inna rzecz na świecie nie oddzieli Cię ode mnie. Wezwałem Cię po imieniu i jesteś moja. Jesteś dziełem moich rąk, stworzona z miłością i celem. Mam dla Ciebie wielkie rzeczy, rzeczy, które jeszcze nie możesz sobie wyobrazić. Po prostu mi zaufaj. W chwilach smutku jestem Twoim pocieszycielem. Ocieram wszystkie Twoje łzy i zamieniam Twój płacz w radość. Przyjdź do mnie z otwartym sercem, a dam Ci pociechę i pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Jestem światłem świata. Kto za mną idzie, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. Pozwól, aby moje światło świeciło w Tobie i przez Ciebie. Bądź świadkiem mojej miłości i łaski dla tych wokół Ciebie. Córko, jestem Twoim dobrym pasterzem. Dbam o Ciebie z troską i oddaniem. Prowadzę Cię do spokojnych wód i odnawiam Twoją duszę. Ufaj mi i podążaj za moim głosem. Poprowadzę Cię ścieżkami sprawiedliwości i pokoju. We wszystkich swoich troskach zrzuć je na mnie, bo ja troszczę się o Ciebie. Nie pozwól, aby niepokój ukradł Twój pokój. Jestem Twoim dostawcą i zaspokajam wszystkie Twoje potrzeby zgodnie z moimi bogactwami w chwale. Jestem mocną skałą, na której możesz budować swoje życie. Gdy przyjdą burze, Twój dom pozostanie niezachwiany, bo jest zbudowany na mnie. Jestem Twoim bezpieczeństwem i ochroną, Twoją twierdzą w czasach utrapienia. Znam plany, które mam dla Ciebie, plany pomyślności, a nie katastrofy. Plany, by dać Ci nadzieję i przyszłość. Ufaj mi i czekaj na mój czas. Moje obietnice są wierne i prawdziwe. Jestem z Tobą przez wszystkie dni, aż do końca świata. Nic nie może Cię oddzielić od mojej miłości. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani demony, ani teraźniejszość, ani przyszłość. Nic nie może Cię oddzielić ode mnie. Jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Wszystko zaczyna się i kończy we mnie. Ufaj, że mam kontrolę nad wszystkimi rzeczami. Jestem wierny, aby dokończyć dobrą pracę, którą w Tobie rozpocząłem. Kiedy poczujesz się słaba, pamiętaj, że moja łaska Ci wystarcza. Moja moc doskonali się w słabości. Dlatego chwal się swoimi słabościami, aby moc Chrystusa spoczywała na Tobie. Córko, kocham Cię wieczną miłością.
Nic tego nie zmieni. Moja miłość do Ciebie jest niezmienna i bezwarunkowa. Odpocznij w tej prawdzie i pozwól, aby moja miłość Cię przemieniała i wzmacniała. Jestem Twoim pomocnikiem i wsparciem. Nie bój się, bo jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i pomogę, podtrzymam Cię moją prawą ręką sprawiedliwości. Ufaj mi z całego swojego serca i nie polegaj na swoim własnym rozumieniu. Na wszystkich swoich drogach u mnie, a ja wyprostuję Twoje ścieżki. Jestem wierny, aby Cię prowadzić i prowadzić na najlepszej drodze. Córko, zawsze pamiętaj, że jestem za Tobą. Kto będzie przeciwko Tobie? Kocham Cię głęboko i pracuję wszystkie rzeczy dla Twojego dobra. Ufaj mi i odpoczywaj w mojej suwerenności i dobroci. Córko, pamiętaj, że jestem Twoją siłą i tarczą. We mnie znajdziesz odwagę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Zawsze jestem przy Tobie, trzymam Cię za rękę i prowadzę Twoje kroki. Nigdy się nie bój, bo jestem z Tobą. Gdy pojawią się wątpliwości, spójrz na mnie i znajdź jasność. Jestem prawdą i przynoszę światło w Twoje niepewności. Moja miłość do Ciebie jest niezmienna i nieskończona. Pozwól, aby ta prawda wypełniła Twoje serce i dała Ci pokój. Kształtuję Twój charakter i wzmacniam Twoją wiarę. Każda próba jest okazją do wzrostu w zaufaniu i zależności ode mnie. Trzymaj się mocno swojej wiary, wiedząc, że działam w Twoim życiu na sposoby, których jeszcze nie widzisz. Moja droga córko, nigdy nie zapominaj, że jesteś przeze mnie kochana i ceniona. Jesteś moją cenną kreacją, stworzoną na mój obraz. Krocz z ufnością, wiedząc, że jestem przy Tobie, prowadzę, chronię i kocham Cię w każdym momencie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, proszę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej wiadomości o miłości i nadziei. Niech Bóg Was wszystkich błogosławi. Amen.